Panie Ministrze, Wysoka Izbo. W imieniu klubu Kukiz piętnaście mam przyjemność przedstawić projekt ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych oraz ustawę o Sądzie Najwyższym. Proszę Państwa, tak się zastanawiam, bo jeśli popatrzymy na tę ustawę z punktu widzenia, że chcemy zrobić krok do tyłu, żeby załagodzić spór z Unią Europejską, no to ona w jakiś sposób mogłaby być akceptowalna.
Panie pośle, przepraszam, panie pośle Budka, nadal dostałem nie, nieważny, nieważny, bo to jest, nie dotyczy, to jest, jesteśmy w pierwszym czytaniu, panie pośle, weźcie się trochę do pracy i, i, i jesteśmy w pierwszym czytaniu, a nie w drugim, ten druk jest nieważny. Bardzo proszę. Ale to nie, chwileczkę, ale pani czemu tu zabiera? Proszę bardzo.
Mogę?
Proszę bardzo.
Otóż na pewno w dobrym kierunku idą dwie podstawowe zmiany, czyli nominacja i odwoływanie prezesów i wiceprezesów sądów poprzez opinię bądź kolegium sądu, bądź Krajowej Rady Sądownictwa. Również jeśli chodzi o kadencję i zrównanie wieku emerytalnego. Ale ja mam takie podstawowe pytanie. Co z tych zmian mają znowu obywatele? Już któryś raz przy każdej ustawie pytam państwa, co mają z tego obywatele? Obywatele z tego nie mają dokładnie, proszę państwa, nic. Stan spoczynku. Sędzia musi przedstawić zaświadczenie o stanie zdrowia. Zwykłe zaświadczenie o stanie zdrowia, które raz w życiu od aplikacji do tego przedstawia. A ja podam przykłady, jak już tutaj pan poseł Budka przedstawiał różne rzeczy, które giną ze, ze sklepu. Przecież no, oceńmy sobie jakieś części od wiertarki. Przecież to nie, nie zabierał zdrowy sędzia, tylko musiał mieć jakieś zaburzenia. Zatem sędzia powinien być badany pod względem psychiatryczno-psychologicznym i te badania powinny być okresowe. Jeśli badany jest policjant, dlaczego ma nie być badany sędzia? I to nie tylko Sądu Najwyższego, wszystkich sądów. Wszyscy funkcjonariusze powinni być badani. My też, proszę państwa. Proszę państwa, yy, czytam sobie tutaj opinię B A S u i tu piszę stan prawa Unii Europejskiej w materii objętej projektowaniem ustawy. I tutaj wymienione są, yy, jest wymienionych kilka punktów. No i jeden z punktów podaje tak. Artykuł czterdzieści siedem akapit drugi Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej, zgodnie z którym każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpoznania jego sprawy w rozsądnym terminie przez niezawisły, bezstronny sąd ustanowiono uprzednio na mocy ustawy. Każdy ma możliwość uzyskania porady prawnej, skorzystania z pomocy obrońców i z przedstawiciela. Konia z rzędem temu, gdzie tu znajdziemy choćby jeden przecinek, jedną literkę na ten temat. Proszę Państwa, Ja rozumiem sytuację, do, do której żeśmy doszli z wszystkimi ustawami. Tutaj w tym sensie pan poseł Budka miał rację. No nie można tworzyć złego prawa i potem to zło, złego prawa wykręcać go w tą czy w tamtą stronę, żeby ono jakoś pasowało do naszej koncepcji. Prawo, które zostało zmienione, począwszy od ustawy o prokuraturze do ustawy o Sądzie Najwyższym, wszystkie poprzednie ustawy, które były, niestety nie dają nic normalnym obywatelom. Ci obywatele dalej chodzą po sądach w poszczególnych miastach powiatowych, dalej narzekają na prokuratury, dalej narzekają na sądy. Krótka sprawa, podam prosty przykład rzędu trzydzieści siedem lat chłopak aresztowany, jeśli chodzi o aferę vatowską. Nawiasem mówiąc, rodzina twierdzi, że to jest nieprawda, ale nie chcę tego oceniać. Dostaje udaru mózgu, na jedno oko przestaje widzieć, widzi w granicach trzydziestu procent i to jest opinia zakładu karnego. Na drugie oko z, z powodu mechanicznych uszkodzeń nie widzi już. Mają trójkę dzieci. Proszę państwa, prokurator uparcie trzyma go w zakładzie karnym. Więc ja się pytam, chcemy go wypuścić ślepego z trójką dzieci? Jakie tutaj są istotne? Co tu jest dla ludzi w ogóle? A tych, a tych wyroków, które są piętnasto-dwudziestoletnie o zabójstwa, które ostatnim razem pytałem, które również są bardzo wątpliwe. Czy cokolwiek w tych ustawach na ten temat mamy? W jakikolwiek, w tym pierwszym stanie i teraz jakie zmieniamy? Nic nie mamy. Nic nie mamy. W Polsce konieczny jest system skargowy. O tym w ogóle państwo nie mówicie. W systemie skargowym muszą być uczestni- uczestnikami organizacje pozarządowe. Musi być czynnik społeczny. I to one powinny kierować wnioski do sądów dyscyplinarnych. Wtedy sąd dyscyplinarny przy Sądzie Najwyższym będzie miał sens istnienia. W przeciwnym przypadku nie będzie miał sensu istnienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz w imieniu Klubu Poselskiego